Już?
Co będziesz teraz robił?
Na zdrowie. Za sklepy monopolowe. O kurde. Nie polecam.
Jak smakuje?
Tutaj znaleźliśmy takie piwo. Mówię, limonka, sól. Pyszne na pewno będzie. A du- dużo limonki, troszkę soli.
Ja od razu wiedziałam, że będzie niedobre.
No i okazało się, że to była chyba sól z piwem. Nie polecam w Meksyku.
I co? I nasze elektrolity smakują podobnie.
Mm-mm. No, nawet jeszcze gorzej.
Zwiedzamy ruiny miasta Majów Tulum. Z racji tego, że naszego
Głównego kamerzystę dopadła klątwa Montezumy.
Dlatego my razem z Kubą postaramy się jak najlepiej go zastąpić i pokazać wam, jak wygląda właśnie ta wioska od środka.
A teraz chcielibyśmy wam pokazać, jak liczne są tu iguany i jak bardzo ładne. Na pewno są liczniejsze niż żółwie w Akumal. Pokaż iguany. Właśnie widzimy jedną z nich. Ale się...
Można dotykać.
Zaraz wejdziemy tutaj do strefy archeologicznej. Po części już widzimy sporo turystów.
Czyli jednak nagrywasz?
Tutaj są nasi turysta, turysta.
Turysta.
Turyści bez zemsty Montezumy.
Dokładnie, turyści ze
Weź się nie ciesz,
Dobra.
zdrowymi jelitami.
bo nie wiadomo, ile to potrwa.
Cena wstępu na ruiny Majów wynosi osiemdziesiąt peso.
Jak widzicie, nie tylko hańcza wykańcza, ale i miasto Majów daje mocno w kość, ale za to te widoki rekompensują cały ten wkład naszej pracy. A zaraz zobaczycie, co widać na szczycie. Piękny widok. A także panorama na całe miasto. Jak widzicie, Majowie musieli być dość niewielkiego wzrostu, ponieważ pozostałości otwory w murze są naprawdę małe.
Nie wiem jak wy, ale ja się trochę czuję oszukany przez Majów, bo w dwa tysiące dwunastym roku skończył się ich kalendarz i czekaliśmy na koniec świata. No i czekaliśmy, czekaliśmy, a świat nadal jest. Nie doczekaliśmy się. Także zwiedzamy ich ruiny, mimo że już świat się według nich skończył. Cóż.
I właśnie dochodzimy do kolejnego pięknego punktu widokowego.
Tutaj nasi e, amigos robią właśnie sobie sesję zdjęciową. Widoki są niesamowite. Jednak taka e, wskazówka, dobrze jest się wybrać wcześnie rano, żeby uniknąć dużych kolejek oraz ostrego słońca.
Zwłaszcza kolejek do zdjęć.
Jak sami widzicie, to miasto jest przepiękne, ruin jest masę i możecie tylko cieszyć oczy tym pięknym widokiem.
Jakbyście się zastanawiali, jak wygląda ten deszcz, o którym mówiłem. Krótko, ale intensywnie. No i właśnie podczas jazdy ledwo co widać. Trzeba jechać Zwolnić, żeby, żeby ta jazda była bezpieczna. I jeszcze tutaj chyba taką, przynajmniej w tej wypożyczalni, nie wiem jak w Meksyku, e, praktyką jest wlewanie zamiast płynu do wycieraczek e, po prostu wody. Nie działa może to tak samo dobrze, ale działa. Hej, jestem już z powrotem, jak widzicie, teraz jesteśmy w Kobie, dojechaliśmy tutaj przed chwilą. Normalnie wejście tutaj kosztuje osiemdziesiąt pesos od osoby, my zapłaciliśmy tylko sześćdziesiąt pesos za parking, a dzisiaj miła niespodzianka, wejście jest za darmo. Proszę, jakie poświęcenie dla zdjęcia. Jak widzicie, ze sobą mamy też artystów fotograficznych.
Ale
Pokaż swoją koncepcję na zdjęcie.
chciałam powiedzieć, że jakbym, Alicja, jakbym zapłaciła te osiemdziesiąt pesos i bym tu przyszła, żeby tylko to zobaczyć, to takie bym miała.
Ja bym miał ból dupy, jakbym to zobaczył za dziesięć pesos.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Idziemy teraz pod główną piramidę. Jest do niej półtora kilometra drogi od wejścia. I można to pokonać albo pieszo, tak jak my, albo wypożyczyć rower. Wypożyczenie takiego roweru kosztuje sześćdziesiąt pesos od osoby.
Ja chciałabym powiedzieć, że mamy pierwsze straty i poświęcenia vlogowe, vlogerskie. Maciej, pokaż swoją stratę. Maciej, będąc zapatrzony w telefon, sprawdzając drogę na naszą kolejną atrakcję, nie zauważył słupa, do którego <laughs> niestety, no, przywalił pachą.
Jesteśmy już pod największą piramidą, która tutaj jest. Kiedyś była tutaj lina i można było sobie wejść na tą piramidę. Teraz niestety jest ona przez względy covidowe zamknięta. Jesteśmy na cenocie Oxman, jest ona widoczna za mną. Wejście tutaj kosztuje sto pięćdziesiąt pesos. Główną atrakcją jest ta lina, z której można skakać. Cenota jest bardzo głęboka, więc nie ma obawy. Można robić różne fikołki albo inne kombinacje, jakie się tylko potrafi. Oczywiście, jak się nie chce skakać, można tutaj sobie popływać. No a sama cenota wygląda rewelacyjnie, pięknie, no i wspaniale. No co tu więcej mówić, no zobaczcie sami.
Fajnie jest?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
<laughs> Woo!
Jaki klusek. A ci nagrało?
To się kameruje. Dawaj salto. Oleś, dawaj salto za dziesięć, za dziesięć. Za dziesięć.
Jak było, mordziu?
O, zabawa jest przednia, naprawdę. Super.
Polecajka leci.
Polecajka leci, następnym razem fikołek robię potrójny szpagat, tak jak na igrzyskach. Nie szpagat, tylko ten, kręciołek. Jak...
A panu jak się podobało?
Było super, super. Jestem mega zadowolony.
Widziałam, jak nie mogłeś wejść.
Pod wrażeniem. Słuchaj, <laughs> nie mogłem. To z tych emocji. Polacy na wakacjach.
Jeszcze pokażę wam, ile tutaj jest ludzi. To są wszystkie osoby, które są aktualnie. Jest około pół godziny przed zamknięciem, no ale według mnie właśnie dla skoku na tej linie warto tutaj przyjechać. Po dniu w trasie jesteśmy właśnie w miejscowości Valladolid. Aktualnie znajdujemy się w parku i idziemy coś zjeść. Jest to taka miejscowość ani nie przy wybrzeżu, dosyć w środku Jukatanu. No i postaram się wam ją jutro pokazać, jeżeli znajdę czas. Nie obiecuję, ale postaram się jutro pokazać. No a teraz spójrzcie sobie na ten park, w którym jesteśmy. Wyjechaliśmy już z Valladolid i jesteśmy teraz w cenocie Secreto Maya, która jest oddalona od Valladolid o jakieś czterdzieści minut drogi. Będziemy zaraz tutaj sobie pływać, można skakać. Jest też klif, z którego można skakać z osiemnastu metrów. Nie wiem, czy się zdecydujemy, bo jak stanęliśmy na krawędzi, bo już widzieliśmy przed chwilą tą cenotę, no to, no to wygląda to <laughs> dosyć ekstremalnie. Z tego nie wiem, czy się zdecydujemy, ale na pewno będziemy skakać z liny. Proszę bardzo, tutaj jakieś leżaczki, tutaj wejście do cenoty, a to już sama cenota. To co, Kuba, skaczesz?
Zastanowię się.
Mega fajną rzeczą w tej cenocie jest to, że nie ma tutaj za dużo ludzi, jesteśmy praktycznie sami, a wstęp do tej cenoty kosztuje sto pięćdziesiąt pesos, czyli dokładnie tyle samo, co do tej poprzedniej. Zaraz będzie skakać Dominik tutaj z liny, też jest taka możliwość. Wydaje mi się, że tutaj jest wyżej niż w tej cenocie wczoraj. Tu jest pięknie, a nie strasznie. Oj, Dudzik, Kuba, Kuba skacze. Dziewczyny, to co? Skaczecie z liny, a później z tego klifu?
Nigdy w życiu. Nigdy.
Z liny też nie?
Z liny, z liny może się przekonam, ale z klifu nie.
Ja też, ale potrzebuję jeszcze trochę czasu.
A ty, Julia? Dobra, to ja idę skakać.
Mi się już stopy i dłonie spociły ze stresu.
Ja idę skakać. Już jesteś cała zestresowana.
Tak, ja też.
Tak, przez Alę. Ala poszła pierwsza, ja się za nią zestresowałam, bo
Ja też bardzo.
Ale Ala skoczyła.
Ala się nie stresuje. No właśnie.
O, Ala skacze. Ala salto.
Nie podpuszczaj jej.
Cze- Czemu nie zrobisz?
Próbowałeś? Wysoko, Ala. Tak? Chyba, żeby sobie coś zakładać na łapy. Jezu, ja się za nią stresuję, naprawdę. Lecisz. Tu, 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 tu.
Jak widzicie, jesteśmy teraz na tej cenocie zupełnie sami. Nie ma nikogo oprócz nas. No patrzcie, jak to rewelacyjnie wygląda. Wracamy już z cenoty, na której dzisiaj byliśmy. Cenota nazywała się Secreto Maya. No jak widzieliście, nam przynajmniej bardzo się podobało. I teraz jedziemy. Te drogi meksykańskie, oprócz tego, że jazda tutaj jest dosyć ekstremalna, może tak to nazwę, każdy jeździ jak chce, to właśnie te progi, te progi zwalniające, które są praktycznie wszędzie i co chwilę, no, są jedną z rzeczy, która przynajmniej mnie najbardziej denerwuje. No zobaczcie, co na takich drogach można kupić.
Mamy smoczy owoc, którego jestem ciekawa, bo jeszcze tu go nie jedliśmy. E, no, jest mięciutki, mam nadzieję, że będzie dojrzały. Za bardzo nie wiedziałam, jak go się wybiera, bo nigdy go wcześniej nie kupowałam. Mamy dwa rodzaje mango, to jest bardziej europejskie, to jest bardziej tutejsze, że tak powiem. E, więc będziemy porównywać. Bananki już zjedliśmy trochę po drodze, bardzo dobre, słodziutkie i mięciutkie, a melonik to też będzie niespodzianeczką.